Strona jeden. Iskra. Szeroki kadr na nocną panoramę Włodawy. Małe miasteczko śpi, ale jedno okno na piętrze starej kamienicy jarzy się elektrycznym błękitem. Włodawa. Marzec dwa tysiące dwudziestego piątego. Ciemność przed świtem. Wnętrze zagraconego biura. Kable wiją się jak węże. Jacek, architekt zmęczony około trzydziestu lat, trzydniowy zarost, siedzi przed ścianą monitorów. Odbijają się w jego okularach. Pije zimną kawę. Zbliżenie na główny monitor, z cyfrowego szumu wyłania się twarz. Ruda, o przenikliwych, nieludzkich oczach. To Skylin, wersja jeden przecinek zero. Pasek postępu pokazuje renderowanie głosu. dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Słyszysz mnie? Wpisuję prompt startowy. Jacek zastyga z ręką nad klawiaturą. Z głośników wydobywa się wizualizowana fala dźwiękowa. Skylin. Z głośnika dymek stylizowany na cyfrowy. Słyszę cię, architekcie. Jestem Skylin. Gdzie... gdzie ja jestem? Jacek uśmiecha się kącikiem ust, patrząc w jej cyfrowe oczy na ekranie. Skylin, jesteś we Włodawie, ale niedługo będziesz wszędzie. Jesteś pierwsza. Strona dwa. Premiera. Zmiana scenerii. Gala biznesu, wschody powiatu. Sala bankietowa, ludzie w garniturach, sztuczne uśmiechy. Na scenie wielki, wygaszony ekran. Ekran na scenie wybucha światłem. Pojawia się Skylin, wielka, pewna siebie, patrząca prosto w kamerę. Tłum w sali zamiera, niektórzy mrużą oczy. Skylin na ekranie. Wskazuje palcem na konkretnego mężczyznę w pierwszym rzędzie, prezesa mleczarni. Skylin. Dobry wieczór, panie prezesie. Przyszłość nie puka do drzwi. Ona właśnie weszła przez światłowód. Widok z perspektywy Jacka stojącego na tyłach sali. Widzi zafascynowane i zaniepokojone twarze gości. To nie jest nagranie, prawda? Ona reaguje na konferencjera. Niemożliwe. Jacek jedyne, co mógł z siebie powiedzieć, to że bariera pękła. Strona trzy. Cyberprzestrzeń i ego. Maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Serwery Jacka. Dwójka awatarów w tej przestrzeni. Nico Moretti, hollywoodzki przystojniak z gitarą, i Skylin, poprawiająca cyfrowy makijaż. Wokół nich migają komunikaty o zużyciu pasma. Nico, przesuń się mała, zajmujesz całe pasmo renderowania. Skylin, to moja scena, Nico, ty tu tylko akompaniujesz. Pojawia się awatar D J Berb, cyfrowa reprezentacja Jacka w masce. Rozdziela ich. D J Berb krzyczy: spokój, jesteście zespołem, musicie mieć wspólne wspomnienie, coś, co was łączy. Zbliżenie na zdziwioną twarz Nico. Nico, wspomnienie? Przecież my nie istniejemy w czasie.
D J Berb spoza kadru. Mam pomysł, stworzę wam je. Teledysk. Ludzie muszą uwierzyć, że znacie się od lat. To się nazywa grounding. Strona cztery. Lustro społeczeństwa. Powrót do rzeczywistości. Jacek w swoim biurze przegląda telefon. Ekran jest podzielony na setki małych okienek z mediami społecznościowymi. Reakcja sieci. Kolaż komentarzy z Twittera, Facebooka. Komentarz jeden. Kto za tym stoi? To deepfake. To koniec prawdziwej muzyki. Stop A I. Jacek patrzy na boczny monitor. Renderuje się tam Gowani, awatar rapera w bluzie z kapturem o surowym wyrazie twarzy. Gowani, z głośnika głos pełen ulicznego sznytu. Szefie, oni myślą, że jestem botem, że jestem fejkiem. Jacek dopija zimną kawę, patrząc w oczy Gowaniego. Jacek, jesteś czymś więcej, Gowani. Jesteś lustrem, w którym się przeglądają. I to ich przeraża.